Wykop, kurwa, no.
Oddajcie mi pieniądze, wy skurwysyny jasne, pierony zajebane, siarcistek, kurwa, żeby was pierony ogniste, siarcistek, to was...
Weź sobie łopatę i się wykop. Pytam się ciebie, czy, czy masz studnię za, za chałupą?
Kurwa, ja byłam, ja wiem.
Co?
Ja ci kurwa dam, co ty chcesz.
Pytam się, czy masz studnię za chałupą?
Kurwa, ja ci dam, kto to mówi, aż was szlak jasny trafi, krew nagła zaleje. Kurwa, wasza zajebana mać była.
No, studnia, weź sobie wykop te pieniądze, bo tam są zakopane trzy metry pod ziemią, no. I taka, taka drewniana skrzyneczka jest i oburzona metalowa.
Kurwa, ja byłam, ja wiem, gdzieście byli, coście robi, ja ci kurwa dam pięćdziesiąt lecie, ja wam wszystko dam na zjazdach, ja wszystko, kurwa, wasza mać. Oddajcie mi pieniądze, wy skurwysyny jasne, pierony zajebane, siarcistek, kurwa, żeby was pierony ogniste, siarcistek, to was,
A skąd ty w ogóle jesteś, kobieto?
kurwa, jego mać.
Skąd ty w ogóle, kobieto, jesteś?
Ja ci dam, kurwa, gdzie pieniądze są?
Pieniądze, powiedziałem, zakopane w studni, kurwa, no.
Ja ci kurwa dam.
Weź łopatę i se wykop, no.
Kurwa, ja ci dam.